Uwaga, uwaga, kod czerwony. Koty odkryły na pokładzie obcego. Ten obcy tak dokładnie nie jest na pokładzie, tylko lewituje w bezkresnych czeluściach kosmosu, ale w tej chwili przykleił się do naszej sterburty. No i jak widać, koty bardzo zaniepokojone, przede wszystkim pierwszy oficer Oluś. No, wszyscy się gromadzą i patrzą, no trzeba coś z tym zrobić. A co na to pierwszy oficer? No, pierwszy oficer, jak widać, filmuje. No to co będziemy robić? Może jakiś skok w nadprzestrzeń? Teraz drugi oficer, Eddie, próbuje swoich sił. Oj, tutaj lekka zwada między oficerami. No, zdecydowanie najbardziej zaniepokojony jest Oluś. No, bo tu jeszcze, kurczę, jacyś Klingoni nas dopadną, albo Cyloni, albo jakieś wrogie imperium nam tu zaraz wyśle myśliwce. A kapitan dalej filmuje. Może skanuje tego obcego, żeby się coś więcej o nim dowiedzieć. A, no tak to jest, dzieci. Jak się ogląda Star Trek, Battlestar Galactica, obcy decydujące starcie. No, matkę ostatnio wzięło na filmy science fiction, więc widać, kocia wyobraźnia pracuje.